Cześć, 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 z tej strony Hernadezweb. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to proszę zasubskrybuj mój kanał. To pozwoli mi się rozwijać i tworzyć jeszcze lepsze treści. A w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić starcie dwóch dużych platform streamingowych, które oferują usługi w Polsce, a mianowicie HBO i Netflix. Przekonajmy się, kto jest lepszy. Na początku cena. Netflix oferuje nam trzy pakiety w wysokości 34 zł, pakiet podstawowy, pakiet standard 43 zł i pakiet premium 52. Trzeba zaznaczyć, że pakiet podstawowy nie daje nam nawet dostępu oglądania w jakości HD. Pakiet standard takową przyjemność nam już udostępnia. Trzeba dodać, że Netflix od jakiegoś roku nie oferuje już okresu próbnego. HBO GO oferuje nam tylko jeden pakiet, który kosztuje 24,90, więc zatem widzimy, że jest on o wiele tańszy, nawet od najtańszego pakietu, który oferuje nam Netflix. Fajną opcją jest na pewno to, że nie mamy do wyboru kilku pakietów i początkujący nie będą mieli problemu z wyborem, który pakiet spełni ich oczekiwania. Jakość filmów, którą możemy oglądać na HBO, <clears throat> to Full HD, więc naprawdę bardzo dobra jakość w stosunku do ceny. Również trzeba zaznaczyć, że HBO oferuje nam 7 dni bezpłatnego okresu. Dlatego tutaj HBO wygrywa 1-0. Następnie zobaczmy, ile każda z platform oferuje nam w swojej bazie filmów i serialów. Netflix oferuje nam 3594 filmy i seriale, za to HBO GO oferuje nam 1487 filmów i seriali. Tą rywalizację wygrywa Netflix, a więc 1-1. Dobrze, wiemy już, że Netflix wygrywa ilością filmów i seriali w swojej bazie, a HBO GO wygrywa ceną. Ale ile średnio płacimy za jeden tytuł na obu platformach? Aby to sprawdzić, podzielimy cenę abonamentu przez ilość wszystkich filmów i seriali w danym serwisie.
I tak dla HBO cena za jeden film lub serial wynosi 1,7 grosza, a dla Netflix wynosi to 1,4 grosza, a więc 2-1 dla Netflixa. Dobrze, ale wiemy, że ilość nie idzie zawsze w parze z jakością. Sprawdźmy więc, kto ma więcej szlagierowych produkcji w swojej ofercie. A na HBO GO są to na pewno Green Book, który dostał Oscara, Avengers-Koniec gry, serial Czarnobyl, Gra o Tron, serial historyczny Kompania Braci, Detektyw i na końcu dwie super polskie produkcje, Wataha i chyba jeszcze większa produkcja Ślepnąc od świateł na podstawie powieści Jakuba Żulczyka. Daje nam to łącznie 8 superprodukcji. A jak sprawa wygląda w Netflix? Tutaj mamy serial Narcos, serial House of Cards, Stranger Things, serial Dark, prawdziwą świeżynkę serial Wiedźmin, która jest oparta na scenariuszu powieści pana Sapkowskiego, The End of the Fucking World, 13 powodów i 5 sezonów superprodukcji Peaky Blinders. Tutaj również mamy 8 produkcji, co oznacza remis w tej kategorii, więc nadal 3-2 dla Netflixa. Następną kwestią, którą chcę porównać, jest możliwość oglądania w różnych lokalizacjach. Załóżmy, że podróżujemy za granicę naszego kraju i chcemy obejrzeć coś na platformie Netflix. W tym przypadku nie ma z tym problemu. Jednak gdy chcielibyśmy obejrzeć coś na platformie HBO GO, to przy próbie zalogowania się niestety wyświetla nam się oto taki komunikat. Tutaj kolejny raz punkt na korzyść Netflixa, a więc 4-2. Następnie chciałbym porównać przejrzystość danej platformy, a także opcje wyszukiwarki. A więc na Netflixie mi tutaj niczego nie brakuje, wszystko jest zrozumiałe. Bardzo łatwo wszystko można tutaj dostrzec. Od seriali, filmów po jakieś tutaj ustawienia konta. Zobaczmy, jak intuicyjna jest przeglądarka Netflixa. Przykładowo wpiszę nazwę serialu błędnie. Zamiast Narcos wpiszę Arcos. I czy ten serial mi się wyszuka? Tak. Wyszukały mi się dwa seriale Narcos i Narcos Mexic. A jak sprawa wygląda w HBO GO? Tutaj myślę, platforma jest mniej przejrzysta niż Platforma Netflix a także dłużej się buforuje. Dla mnie jest ona troszeczkę przestarzała, ale to może tylko moja opinia. A zobaczmy, jak funkcjonuje tutaj przeglądarka. Zamiast Wataha wpiszę Ataha. Czy wyszuka nam się serial? Niestety nie. Dlatego za tą bardziej intuicyjną wyszukiwarkę w Netflixie daję kolejny punkt Netflixowi, a więc 5-2 dla Netflixa. Ostatnią kwestią, jaką chcę przeanalizować, to dostępność aplikacji na różne urządzenia. Tutaj HBO, tak jak i Netflix, oferuje aplikacje na wszystkie urządzenia, na Windows, jak i na Android czy iOS. Dlatego po każdej z platform dam po jednym punkcie, a więc 6-3 dla Netflixa. Podsumowując wszystko, Netflix wygrywa 6-3 z HBO Go i wydaje się lepszą platformą VOD. Jednak również na HBO Go znajdziecie Państwo mnóstwo świetnych seriali i filmów, które na pewno umilą Wam czas. Ja tylko pragnę zaznaczyć, że najlepszy serial, jaki oglądałem na obydwu platformach, był właśnie na platformie HBO Go i nazywał on się Ślepnąc od świateł. Patrz na niego może trochę łaskawszym okiem, ponieważ on jest polskiej produkcji, choć naprawdę zbiera bardzo wiele świetnych opinii i myślę, że nie tylko ja tak sądzę. A jeżeli chcesz oglądać Netflixa za 14 zł przez 30 dni, to możesz wykupić usługę stworzenia takiego konta, wchodząc w link pod każdym moim filmem lub naciskając moją nazwę użytkownika, klikając na ikonę sklepu Hernandezweb. Na stronie znajdziesz możliwość wykupienia usługi do takich właśnie platform jak Netflix, HBO, Spotify i wielu innych. To by było na tyle. Cześć.